Jak powszechnie wiadomo, Polacy głównie decydują się na zakup aut używanych. Takie rozwiązanie wybiera 77% społeczeństwa. Pozostałe 23% kupuje nowe auto z salonu. Badania pokazują, że Polacy wybierają używane auta, ponieważ po pierwsze wolą kupić kilku lub kilkunastoletnie auto w cenie fabrycznego, ale w wyższej klasie oraz są zdania, że nie ma sensu kupować nowego samochodu, który już przy wyjeździe z salonu traci na wartości 10, a nawet 20%. Używane auto można kupić od znajomego, handlarza, w komisie, u dealera, jak również w salonie aut poleasingowych. Jednak na co należy zwrócić uwagę, kupując auto z drugiej ręki, gdzie najlepiej szukać używanych samochodów i jak można maksymalnie uprościć ten proces, żeby zaoszczędzić pieniądze i czas, a jak wiadomo, czas to pieniądz. Zanim zaczniesz rajd po sprzedawcach z wyróżnionych przez siebie ogłoszeń, pamiętaj, że część spraw możesz załatwić przez telefon. Podczas rozmowy ze sprzedawcą ustal pochodzenie i historię pojazdu, możliwość jazdy próbnej, możliwość sprawdzenia samochodu w dowolnym serwisie i powód sprzedaży. Następnie zweryfikuj samochód po numerze VIN. Wskaże on m.in. historię pojazdu, jego wyposażenie, informacje o kradzieży, akcje serwisowe, a nawet zdjęcia. Jeżeli sprzedawca nie chce podać numeru VIN, najlepiej odpuść takie ogłoszenie. Sprawdź także historię pojazdu w CEPiK. Znajdziesz tam m.in. dane techniczne samochodu, liczbę właścicieli oraz informacje, czy samochód nie był kradziony. Przed oględzinami auta warto ustalić typowe usterki dla danego modelu. Szukaj ich w internecie na forach. W trakcie oględzin auta przede wszystkim emocje odłóż na bok. Warto zabrać ze sobą znajomego, który nie będzie tak podekscytowany wizją nowego auta jak ty. Samochód oglądaj w świetle dziennym i umyty.
Serio? Chcesz go kupić?
Podczas oględzin włączaj wszystko, co się da. Zasada jest prosta. Weryfikujemy całe wyposażenie użytkowe samochodu. Centralny zamek, elektryczne szyby i lusterka, klimatyzację, ogrzewanie w całym zakresie obrotów, hamulec ręczny, sterowanie kierownicy fotelami, podgrzewanie szyb, nawigację i inne. Sprawdź także szyby. Auto może być bezwypadkowe, a szyba może być wymieniona na skutek porysowania czy zwykłego pęknięcia. Nie muszę przypominać o grubości lakieru. Polacy pokochali mierniki grubości lakieru i dla wielu to podstawowe kryterium przy zakupie samochodu. Warto jednak pamiętać, że prawie każde auto używane ma przeszłość kolizyjną czy wypadkową. Istotny jest natomiast zakres uszkodzeń. Oddzielna kwestia to stan licznika. Ich cofanie to prawdziwa plaga. Bez wizyty u dealera marki trudno ustalić faktyczny przebieg samochodu używanego. O tym, ile faktycznie ktoś jeździł autem, może świadczyć zużycie materiałów w środku, takie jak wytarta kierownica, gałka skrzyni biegów, a przede wszystkim fotele.
Jazda testowa to obowiązkowy element przy kupowaniu używanego samochodu. Usłyszysz wtedy wszystkie niepokojące dźwięki z silnika czy z zawieszenia. Zwracaj również uwagę na kontrolki i komunikaty pojawiające się na desce rozdzielczej. Jeżeli wszystko wydaje się w porządku i nadal jesteśmy zainteresowani autem, warto sprawdzić je w profesjonalnej stacji obsługi pojazdów. Podczas takiej kontroli mechanicy dokładnie sprawdzą wszystkie podzespoły. Po wykonaniu przeglądu poproś o wypisanie listy usterek wraz z kosztem ich naprawy. Takie zestawienie pomoże Ci w podjęciu decyzji i ułatwi negocjacje cenowe ze sprzedawcą. Tańszą opcją jest zamówienie rzeczoznawcy, który sprawdzi lakier czujnikiem, szczeliny między elementami i fachowym okiem oceni zużycie pojazdu. Koszt od 150 do 400 zł. Jeśli podejmiesz decyzję o kupnie auta, zanim podpiszesz umowę, pamiętaj jeszcze o kilku rzeczach. Ponownie sprawdź VIN. Zobacz, czy numer w dowodzie rejestracyjnym zgadza się z tym w aucie. Ustal, czy auto ma ważny przegląd i ubezpieczenie OC. Dowiedz się, ile sprzedawca posiada kluczyków do auta. Jeżeli jeden, warto ponegocjować cenę. Zwróć uwagę na dodatkowe wpisy w dowodzie. Przy okazji sprawdzisz, czy auto nie jest przedmiotem zastawu rejestrowego oraz czy sprzedawca faktycznie jest właścicielem. Przy transakcji pamiętaj jeszcze o karcie pojazdu oraz wszystkich dokumentach z nim związanych, takich jak faktury z warsztatów czy gwarancje na wymienione podzespoły. Kupno używanego samochodu potrafi być procesem długotrwałym. Znalezienie wymarzonego auta może być prawdziwą drogą przez mękę. Proces kupna używanego samochodu wcale nie musi tak wyglądać. Można go znacznie skrócić. Światełkiem w tunelu, na które już od jakiegoś czasu zwracają uwagę eksperci, jest rynek aut poleasingowych. Takich samochodów możemy szukać na platformie CarNext.com. Od LeasePlan, gdzie oferowane są 3-4-letnie auta, które wracają od klientów po leasingach. CarNext.com uważnie selekcjonuje każdy przyjmowany do swojej oferty samochód. Dzięki temu nie ma tam zajeżdżonych aut, które zaliczyły każdy krawężnik. Kupując auto na platformie CarNext.com, po pierwsze masz pewność, że kupujesz je od pierwszego właściciela, że pochodzi wyłącznie z polskiej sieci dealerskiej i jest serwisowany zgodnie z najsurowszymi normami. Ponadto masz gwarancję wykonanych przeglądów, użytych części zamiennych, historii ewentualnych kolizji oraz stanu licznika. Co więcej, jeśli auto nie spełnia Twoich oczekiwań lub zwyczajnie się rozmyśliłeś, masz możliwość jego zwrotu do 14 dni lub przejechanych 200 km. I to bez podania przyczyny. To całkiem nowatorskie rozwiązanie na rynku aut używanych.
Jednak wolę czerwony.
Według specjalistów monitorujących polski rynek pojazdów używanych, 74% aut trafiających na rynek wtórny jest po wypadku. W 66% opis nie zgadza się ze stanem faktycznym. Aż 30% właścicieli sprzedawanych pojazdów nie zgadza się na oględziny przez specjalistów. Dlatego tak ważne jest, żeby kupować od renomowanych sprzedawców. Napisz w komentarzu, jaki Ty chcesz kupić samochód.